Wszyscy dołączyli.
Pewno.
No, no jest Adrian, Speed Shift, ty i ja.
A speed shift jest?
No jestem cały czas.
Lady.
To słuchaj, yy, Adrian, te parkury nie są ciężkie.
Widzę po zdjęciu.
Bo ja kurwa wczoraj wygrałem chyba trzy.
A ja żadnej nie przejechałem.
No właśnie.
To ma kolor.
A najlepszy... Ja mam czarny.
Mam czerwone.
Ja mam różowy.
James Bond będę. <laughs>
Chyba James Bond. A nie, to ja.
Będę mieć taki srebrny, szary.
Szarowaty. O, o, już widzę mapkę.
Na dojazdówce się spychamy, na parkurze nie.
No właśnie.
Czy to zrozumiane?
Aha!
<laughs>
Ty, to auto jest na... jest niesterowne.
Nadsterowne jest? O.
No ten się już teleportuje.
Niesterowne.
Ten się już tepie do tyłu.
No.
A to ty się tepiesz.
A akurat nie.
Wyjątkowo. Ale krótka dojazdówka.
O kurwa.
Speed shift w dół.
Nie do wody.
Do wody, do wody, do...
Czyli tutaj już nie spychamy, tak?
Tak.
No, to jest parkour, parkour.
A, i zaje <laughs> kurwa. To ciągle prosto.
No, ktoś musiał być pierwszy, nie? Jakby sprawdzić mapę.
No właśnie. No właśnie, właśnie.
O, o, uwaga, uwaga.
Padnę. Skąd mnie to nie dziwi? No ja jeszcze czwarty jestem.
Tutaj chyba trzeba spaść na dół, czy nie?
Ała!
Nie, tam trzeba przejechać.
Za szybko.
O, nawet nie wiem gdzie.
Bo złą stronę pojechaliście i dlatego.
No! Ja pierdzielę, nie złapałem się.
Łocie dupia.
E, żeby nie było ta, tak jak ja wczoraj pojechałem niby prosto, co nie?
Po, popnij, popnij, pop. Adi, Adi, popnij. Popnij, popnij, popnij. Pchaj, pchaj. Dzięki.
Pchaj mały, pchaj. Tu się trzeba rozpędzić, panowie.
Tak.
Kurwa.
Ja w rampę.
Już mówię od razu.
Ja pierdolę. Zderzakiem.
A myślałem, że tam trzeba się rozpędzić, tak wiesz, chciałem rozpędzać się.
Nie walnij w zderzak, bo później spadniesz. O, właśnie takie coś.
Ło, panowie. A nie, dolecę, dolecę, na spokojnie.
I na razie jestem face to face.
Ty, to jest rampa, a nie face to face.
Oj.
Ups.
Ej.
No i ps- przepraszam, nie chciałem. Chciałem mocniej.
Bo to jest krzywo.
<laughs> Tam jesteś krzywy.
Ty jesteś krzywy właśnie.
Czemu punkt mam tam? To jest.
Ty, gdzie ja mam punkt? A, tam.
A, bo trzeba w- zawrotkę robić?
No.
O chuj tu chodzi.
Tu trzeba robić zawrotkę, panie kolego.
No Jezu, no za szybko byłem.
Myślałem, że... Nie wiem.
O kurwa, ty, tu jest jednak serio krzywo. Polacy to robili.
A jak, jak się odrodzę, to gdzie?
No chyba ty, Kubens, to robiłeś.
No nie.
Czemu mi nie zaliczyło punktu, kurwa, jak tam byłem przecież?
Aha, to...
No, cofnij się.
Musisz w niego wjechać.
No dobra, ale ja wjechałem, ale kurwa, czemu mi?
Sam się popnij. A ty, to mogą być te takie punkty, co wczoraj były.
Są fejki.
No.
Aha.
O.
Pitu bled.
Patrzcie, kto przyszedł.
No i przyszedł w końcu.
Syn marnotrawny. Ło, nie dolecę. O, doleciałem. Lol.
Obstałem, że mam wejść na G T A.
A jak?
No, a jak? A gramy parkury i face to face.
O ja pierdolę, parkury, depresja.
Mi jakoś lepiej idzie bez ciebie. To może nie przychodź. <laughs>
Yy, Grand Theft Auto.
Panowie, bo jest taki problem,
Jaki?
Jaki? Kurwa. Ja nie widzę problemu.
że znak musi was wypchać.
O kurwa.
Albo nie?
Albo tak?
Nie, czemu?
O Jezu.
No nie no, kurwa.
Mm.
O rany, wypadłem. Ja pierdolę. Znak was musi zepchać na dół.
Aha. Dziękujemy za informację, dziękujemy.
Ten znak musicie popchnąć.
Nie wiem. Nie wydaje mi się.
Czemu to kurwa jest krzywo rampa zrobiona?
No tak mi się wydaje, że ten znak musi...
No minie.
No bo to jest strasznie cienkie.
Aha.
Kurwa, nie padłem se.
Nie, nie, bo to nie działa, nie działa. Nie działa tak jak ja. O, ja też wypadłem. Pozdrowienia dla twórcy mapy.
A to auto jest strasznie mocne.
Oraz podnoszę.
A to jest nie... A to jest auto nieprzerobione. Tego zacznijmy. Ale tam chlupło.
No ja nie wiem, jak to przejechać.
Czekaj, czekaj. To, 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 to trzeba wziąć na, na pomysł.
No na pomysł.
No. Trzeba pomysł.
Dobra, ja mam pomysł.
Oho, czyli żaden.
Trzeba się ustawić inaczej.
No, kurde. Chłopie, now, nowy zderzak.
Przepraszam.
O kurwa, dachowałem. Na dwóch kołach.
Oho, zajebiście.
Ja pierdolę.
Okaże, okaże się, że ta mapa jest nie do przejścia.
Jest do przejścia.
Ta będzie te U F O kiedyś, co ten... Yy, był ten
Nie, nie, nie.
Nie, tu nie ma, tu nie ma U F O. E? Nie, chyba nie. Nie, bo ja też tak było. A może?
Gościu, mówiłem ci, że znak musicie popchać.
No.
Patrz, od razu zjechałem. A wy kombinujecie, kurwa.
Aha. Ej, mi, mi to nie chce zaliczyć.
Za, za, zaprosi ktoś?
Mm, zaja. Aha. Halo.
Ty no nie blokuj kolejki.
Ty, czekaj, bo mi się znak zepsuł.
Dobra, nie blokuj kolejki, no jak nie możecie...
O. Jadę, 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 jadę.
O, wiecie panowie, mamy jeszcze takiego jednego znaka.
No też mnie nie chce.
O nie.
Dobra, czekaj, dam ci przejechać.
Zaproście krzaka.
Ja, ja sam kurwa spadnę.
To ja ci mogę pomóc, chcesz?
Spiczy zaproś krzaka, jakbyś mógł.
Nie, już nie. Bo jak stoję, to, to później się ślizga.
Nie mogę. Czekaj, bo akurat suwam się.
Bo wy tam musicie prosto się ustawić.
Zdążę? Nie zdążę. Ale...
Ojoj, ojoj.
Bym lecę czekał.
Panowie, i pamiętajcie, pomagamy sobie. Kto jest pierwszy, pomagamy.
No tak.
No, aha. Skam jaki. To jaki skam.
A przecież, a przecież ten, y, krzak może wejść, bo to jest sesja dla chyba zaproszonych, nie? Czy dla znajomych.
No znajomych, no.
No, to może wejść.
Nie mam opcji wejścia.
To mnie w ogóle dotyka?
Aha.
O, teraz.
No to musisz tego Peszek zaprosić.
Jego.
Jak ja go muszę?
No, czemu mi się akurat mnie suwa tak dziwnie?
Nie wiem. Aha. Ja pierdzielę, że się zawiesiłem.
Mogę ci pomóc, a już nie pójść.
No ja ci chętnie bym pomógł nie spaść. Jakbym miał hak. Raczej linkę.
A to samo. O chuj.
No. No, czekaj.
Jak ktoś się zastanawia, co robię, to kurwa zapraszam krzaka.
Właśnie widzę. O, zjechałem.
No nie mogę go zaprosić. To nie jest. Nie mogę go zaprosić.
Kurwa, co jest?
Kurde, nie.
Panowie, ram... rampa i hamowanie. O kurna, nie...
No kurwa.
No czekaj. Stój.
Przecież ja stoję. O fuck! O fuck.
Wyślij zaproszenie do gry. Wysłałem ci zaproszenie, także się odwali, jeżeli nie przyjmiesz, no to twój pech.
Masz problem.
To masz, kolego, problem. Czekaj. Aha, dobra.
Aha! Aha.
No.
Łopany, jak tu jest kurwa ciężko.
Czekaj, pomogę ci, pomogę ci.
I?
Kółeczko ci spadnie, to jesteś w dupie.
Jedź!
No to się przesuń, bo mnie spychasz.
Nie. Nie mam jak. O. Aha, o, dobra, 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 już wiem, już wiem. O Jezu, jak to pali gumę. Oho, jeszcze wypadnę. Upa, no.
A wy już jesteście na tym czerwonej?
Tak, no, na tym, na tym czerwonym kółku.
Na tym drugim?
Nie, na, na tym pierwszym, co wjechałeś. Low driving. Oła. O, krzak obserwuje, czyli wszedł.
O kurwa mać. <laughs> Sorry.
Ale ci wybiło.
O ja pierdolę.
Dobra, jest okej.
Bo ja nie wiem gdzie dalej.
Przed siebie.
Chujowe tu lampki są.
O. Oj.
Prosiak nie! Prosiak nie!
Wallride.
Nie? A gdzie?
Warlight przed tobą!
O?
No.
A. No mówię, że nie wiem gdzie dalej.
No to wallride.
No jakbyś jeszcze trafił.
Wow, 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 nie wyhamowałem. Auto jest za mocne, nie ma hamulców.
Kurwa, strasznie jest za mocne. Wolę sobie kurwa innym trikiem to zrobić. <laughs>
Rondo.
Jest Adriano.
No.
Pół rondo. Wow, wow, wow.
A czemu się nie spocowałeś, że na tym Warlordzie trzeba do góry skakać?
Że... No myślałem, że się domyślisz.
No a czy, kurwa nie, nie domyśliłem się właśnie.
<laughs>
Ło, kurwa. Myślałem, że z rozpędem trzeba, a ty zwolniłeś.
No tak, z rozpędem trzeba, ale mi się nie rozpędza.
No, zwolnił.
Roz, rozpędem, ale z góry. No ja pierdzielę, serio.
Też tak można w sumie, że zwolnić i tak spaść.
No tak jest lepiej, bo kurwa tam.
O, ktoś jest za mną.
Ja.
Bardzo dobrze.
W gównie siła, co?
W grupie.
No. Ale w gównie też.
No to co tam dalej takiego jest?
Eee, panowie, bo jest trzeci ten. Yy, trzeci znak, który musi was wypchnąć.
E, mam... Bo tam jeszcze jest, widzę, że meta, ale mamy czekać czy nie?
No tak.
Kurwa, Stefan.
To tak czy nie?
Fajnie, fajnie by było.
O, fajnie by było.
Bo, bo my tu z Adrianem jesteśmy za wami już.
Dobra. No dobra, i tutaj są, trzeba robić na przekładkę. To co widzę już. Przed metą.
No nie, no serio, kurwa, zachowanie do wody. No.
O, i pomału. O, coś, coś wybuchło.
Co, coś wybuchło, no.
Właśnie po... Właśnie ja nie wiem, kurwa, ja nie dotknąłem tego i wybuchło samo.
Kuben, spadniesz, wiesz o tym?
Nie.
Pomogę ci.
E, czekaj, czekaj, hamuj, hamuj, hamuj. Czekaj, gdzie wy jesteście? Aha, dobra, tu widzę Adriana, tam leci.
A czemu kurwa... Co? Aha, bo trzeba... Aha, kółko zrobić, dobrze.
Ja jestem na znaku stop.
No, to... No to musi zjechać. Tak samo jak ten, jak tamte poprzednie dwa.
Trzeba kółko zrobić.
No co ty nie powiesz?
<laughs>
Więc gdybym wam nie powiedział, jak to się robi, to byście kurwa do teraz tam stali.
I nawet gazu nie ruszaj, nic nie ruszaj, bo to może cię delikatnie ten wypaść.
Ja dotknąłem.
A kurwa, do, do kogo ty mówisz?
No to do ciebie, Pyszak.
Ty sobie patrz tam na Adriana, a nie kurwa na mnie.
No właśnie widzę, Adriana jest w tunelu. O, leci. I chyba nie doleciał.
Doleciałem.
A to dobrze. To, to już ten, to już Adrian yy, na easy.
Tu już czekamy. Trzeba czekać.
Ale, ale ty możesz chyba wjechać, nie? Kubens.
Tak, ty... No, no, no.
No ja mogę wjechać. <laughs> Nie dam wam się.
Co to za pielgrzymka się zrobiła?
Ej, dobra, bo ja spadnę stąd.
No bo on znaczy driftuje w bok, nie?
Nie.
Co wyście za pielgrzymkę zrobili?
Pielgrzymkę do lichenia.
Adrian, czekać na ciebie?
Nie wiem, bo jestem teraz jak jest ten znak.
Nie, no to nie czekamy. No raczej... To...
No to jedź, Kubens, bo jesteś pierwszy.
Dobra. Je, yeah, wygrałem!
A to poczekaj.
Ja chyba spadnę.
O to!
O ja pierdzielę.
To miałeś poczekać.
Albo nie spadnę?
Kubens miał tylko pojechać.
No to za późno powiedziałeś.
No to kurwa nie domyśliłeś się, że Kubens tylko miał pojechać?
No nie!
Ale on powiedział...
No ja dawno w G T A nie grałem.
Ale on powiedział Kubens jedź, a nie pro speed shift.
No i spadnę, kurwa.
Ja pierdzielę.
Dobra, cicho tam się. Ty tam nie grasz w G T A, to się nie udzielaj.
On właśnie gra w grę.
Ale nie jest na tej mapie, więc się nikt nie
No,
No, nara.
udziela.
Nie spadnę.
ale obserwuję, ale obserwuję. I popłynął.
Jakbyś pojechał na spokojnie, to byś dojechał.
No.
Kończysz pierwszy. Dzięki, że obejrzałeś ten film. Widzimy się w następnym odcinku. Siemano, cześć, elo. Pozdrawiam, Kubens.